Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na wtorkowy odcinek poprzedzający otwarcie pierwszej w tym roku sesji na amerykańskim rynku akcji. Na początek indeks S and P pięćset standardowo. Spójrzmy tutaj, no nic się nie zmieniło od wczoraj, tak, bo wczoraj nie było sesji na, na Wall Street. Amerykański rynek akcji dopiero dzisiaj rozpocznie, dopiero dzisiaj rozpocznie dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dzisiaj zobaczymy, jak inwestorzy, jak inwestorzy wejdą w ten nowy rok. Dzisiaj pierwsza sesja, wczoraj giełda była zamknięta, także nie ma się specjalnie co rozwodzić tutaj nad tym, nad tym wykresem, nad tym indeksem. Możemy tylko spojrzeć na rynek kontraktów terminowych, jak prezentują się kontrakty na, na ten indeks S and P pięćset przed otwarciem sesji, a przed otwarciem amerykańskiej sesji kontrakty futures na S and P pięćset wzrastają o zero przecinek osiemdziesiąt, o zero przecinek osiemdziesiąt procent, sugerując, że ten nowy rok optymistycznie rozpocznie się dla giełdowych byków i być może zobaczymy umiarkowane wzrosty na początku tej dzisiejszej sesji. Pierwsza spółka, jaką na dzisiaj przygotowałem, czyli Tesla. Wczoraj też było o Tesli, dzisiaj znowu o Tesli. Tesla opublikowała swoje wyniki, jeśli chodzi o dostawy i produkcję w czwartym kwartale. Tesla osiągnęła w tym minionym kwartale rekordowy poziom produkcji i dostaw. Jednak ten wynik i tak rozczarował, rozczarował rynek, nie spełnił oczekiwań. Spółka dostarczyła ponad czterysta pięć tysięcy pojazdów w ostatnich trzech miesiącach ubiegłego roku, czyli o ponad dwadzieścia pięć tysięcy mniej niż zakładał konsensus. Tutaj rynek spodziewał się, że, dos-, że te dostawy przekroczą czterysta trzydzieści tysięcy sztuk. W analogicznym okresie roku poprzedniego Tesla zrealizowała trzysta dziewięć tysięcy dostaw. W rozbiciu na poszczególne modele samochodów najbardziej popularne były Tesla Model trzy i Model Y. Takich samochodów dostarczono łącznie trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy, natomiast pozostałe, pozostałe siedemnaście tysięcy aut to były modele X oraz S, czyli te bardziej luksusowe modele Tesli. Spółka wyprodukowała w czwartym kwartale prawie czterysta czterdzieści tysięcy aut i podobnie jak w trzecim kwartale produkcja przewyższyła poziom dostaw. Do tej pory było to dosyć rzadko spotykane zjawisko w przypadku tej spółki, tego producenta. Zazwyczaj te dostawy albo dorównywały produkcję, albo nawet przewyższały tą produkcję. Produkcja niższa od dostaw może tutaj, produkcja wyższa od dostaw może świadczyć o pewnym osłabieniu w popycie, który zauważalny jest między innymi w Chinach, na największym tym rynku zbytu dla, dla producentów pojazdów. Spółce nie służy też konkurencja w branży, która w ostatnim roku mocno się rozwinęła.
Giganci rynku motoryzacyjnego, tacy jak Ford czy też General Motors, intensywnie rozwijają się w tym kierunku elektromobilności, aktywnie inwestują w rozwój segmentu pojazdów elektrycznych i, i ten rynek staje się coraz cięższy dla, dla każdego uczestnika tego rynku. Jeśli chodzi o rekomendacje dotyczące Tesli, tutaj nic się od wczoraj nie zmieniło. Wciąż mamy dwadzieścia pięć rekomendacji kupna, czternaście rekomendacji neutralnych i trz-, i pięć rekomendacji sprzedaży. Kolejna spółka, jaką na dzisiaj przygotowałem, kolejny producent, kolejna spółka z sektora motoryzacyjnego, czyli Hyundai Motor. Hyundai i należąca do spółki Kia prognozują, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ich łączna globalna sprzedaż wzrośnie o dziesięć procent, pomimo tego, że w ubiegłym roku ten wynik sprzedażowy był niższy niż, niż sobie te spółki wyznaczyły na cel, ze względu na między innymi zakłócenia w łańcuchu dostaw. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Hyundai i Kia osiągnęły sprzedaż na poziomie sześć przecinek osiemdziesiąt pięć miliona sztuk. Celem natomiast, celem było sprzedanie siedem przecinek szesnaście miliona aut, więc tak więc zabrakło. Tutaj wynik jest około cztery procent poniżej tego zakładanego, zakładanego celu. Natomiast jeśli chodzi o, o tutaj problemy, jakie trapiły te przedsiębiorstwa i uniemożliwiły w jakimś stopniu osiągnięcie tego celu, to takim jednym z największych problemów był niedobór chipów i innych części, który trapił, który trapił cały sektor motoryzacyjny w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Producenci planują sprzedać w tym roku łącznie siedem przecinek pięćdziesiąt dwa miliona pojazdów. Hyundai wśród takich swoich celów, planów na ten rok wymienia między innymi powiększenie, zwiększenie swojego udziału w rynku, przyspieszenie elektrycznej transformacji oraz optymalizację procesów produkcyjnych, logistyki i też sprzedaży. Kolejna spółka, Deutsche Bank. Deutsche Bank jest na dobrej drodze do realizacji swoich celów związanych z restrukturyzacją i nie zamierza też zmieniać swojej strategii pomimo dużych zawirowań w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ryzyka związane z wojną w Ukrainie, wysoką inflacją czy też potencjalną recesją mogły wzbudzić u inwestorów niepewność, jeśli chodzi o przyszłość Deutsche Banku i plany restrukturyzacyjne tej spółki, która próbuje odbudować swoją pozycję w sektorze bankowym. C F O, C F O Deutsche Banku James von Moltke uspokaja, uspokaja jednak akcjonariuszy, mówiąc, że rozważali, jak wydarzenia tych ostatnich miesięcy wpływają na działalność banku, czy też wpłynęły na działalność banku. Natomiast uznali oni, że to, co wydarzyło się od lutego, tylko potwierdziło słuszność obecnej strategii i będą oni dalej ją realizować. Spółka pozostaje przy swoich średnioterminowych celach, które zamierza osiągnąć do dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Chce do tego czasu wypracować, wypracować wskaźnik R O T E na poziomie dziesięć procent i zmniejszyć też wskaźnik kosztów operacyjnych do zysku operacyjnego do poziomu poniżej sześćdziesiąt dwa i pół procent. Jeśli chodzi o rekomendacje dotyczące Deutsche Banku, mamy tutaj połowę, po, połowa rekomendacji jest pozytywna, zaleca kupno, jest takich rekomendacji trzynaście, dziesięć rekomendacji jest neutralnych, natomiast trzy rekomendacje zalecają sprzedaż. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.